Co ja mam zrobić? Jak się rzucało? Jak ja mam jej to dać? To jest FNAF na? Nie wiem, jak on się dokładnie nazywa. Mogę wam linka potem podać. Zaczynamy sobie przygodę. WSD, latarka F. Sprawdzić door lewy, shift, żeby zamknąć drzwi, Q, żeby rzucić? Czym ja kurwa będę rzucał? Uuu. No to będzie Kongo. Ogólnie to jest z Nightmare'em, nie? Gierka, że głównym jakby bohaterem tej gry jest Nightmare. Chyba wiecie, kto to jest Nightmare, a przynajmniej tak mi się wydaje. Ta gra ma fajną fabułę ogólnie. No, <sighs> powiem tak, nie zapowiada to się dobrze. Ten wstęp, jakby mam ochotę bardziej wyłączyć tą grę. <laughs> To jest ciężki FNAF, powodzenia. Czemu? Czemu tak piszesz? Nie. To jak się zamykało drzwi? Tym. Jak się odchodziło? Tak, okej. Nie no, co ty nawijasz? Otwieraj. Co to było? O kurwa. Otwórz to. Ej. Nie. Kurwa, ja nie chcę w to grać. Się dygam. Okej. Nie wchodzimy tam w takim razie. Kto tu puka, kurwa, ty? Kto tu, tutaj, co jest? Ja nie mogę. Kurwa. Idź stąd. Kto mi puka w tą szybę cały czas? Czemu nie mogę nawiązać interakcji z tym? Wejdź stąd. Wypad. Wypad stąd. Ja pukam w szybę? No nieźle. I ktoś tu jest? Zapalić?
Okej. No, słyszycie to chyba. Ej. Jest która? Piąta jest. Nie ma nikogo. Okej. Ej, jest niepokojąco spokojnie. Jak na początku tam Boniarz był. Ej, spokojnie. Ja nie wiem, czemu Admiros miał z tym problemy. Kurde, 47 noc, tylko pamiętaj, żeby ci od kaski nie odjebało. No nieźle, kurwa. Mike Williams, 10 lat. Ty to ma fabułę normalnie całą. O kurwa. Dobra. Chyba przeżyłem, na pewno ktoś mi podszedł do drzwi, to chyba ktoś mi stał tak o. Ja nie otworzyłem po prostu. A zaćmienie księżyca jest? Pierdolisz. Kurde, nie widzę z tego miejsca. U mnie zaraz będzie zaćmienie. Dobra, druga noc, muszę się pilnować. Czerwony księżyc, kurwa, zaćmienie. Ty, skurwysynu. Widzieliście go? Jak się skampił, jebaniec? Dobra, trzeba okno coś zobaczyć. On mnie teraz nie zajumpscaruje chyba. Odejdź. Co tu się odpierdala? Nie słyszę przez tego gnoja małego. Co tam z tym panem mam zrobić? Co ja mam z nim począć? Okej. Co ja mam zrobić? On nie oddychał przecież, nie no. <laughs> Co to kurwa jest? Ej, to była Chica? Ja myślałem, że to był Freddy. Ej, ej, co ja mam z nią zrobić? Nie gadajcie o zaćmieniu, tylko co ja mam z nim zrobić? <laughs> Nie oddychał przecież, no. Legendary. Ej, co ja mam z Chicą zrobić? Ona tu nie ma żadnego cupcake'a, jak ten mówił wcześniej. Ej, dobra.
Zawał serca. Co ja mam z nią zrobić? Okej. W takim razie mnie to nie interesuje. Kolega się schował. To Chica jest najgorsza, no ma tu japę taką. Kapkę jest, tylko jesteśmy ślepi? Jaki jest? No znowu! Ta menda tu przyjdzie. Gdzie jest ten cupcake? W śmieciach? Ej, dobra, za dużo ich jest naraz. A. Jak ja mam jej to dać? Jak ja mam jej to dać? Jakie jest zaćmienie? Co wy gadacie? Co jest? Bez kitu jest zaćmienie. O kurwa. Ej, co ja mam zrobić z tą Chiką? Co ja mam zrobić z tą Chiką? Jak ja mam jej to dać? Proszę, powiedzcie mi. Dobra, czyli cupcake jest w śmietniku. Mogę jej go oddać, ale jak to oddać? Powiedzcie mi. A throw było. Pamiętam. Było rzuć. Tylko nie pamiętam, jak się rzucało. Jak się rzucało? Muszę to sprawdzić. Controls, mouse sensitivity. Kontrolki? Jak było rzucanie? Halo. On jest ciemny ten księżyc. No fajnie, że wy o księżycu gadacie. Zajebiście. Powiedzcie mi, jak się rzuca w tej grze? No ta menda już tu przyszła. Jak się rzuca w tej grze? Throw było. G chyba, co? Okej.
G? Jak się rzucało? Moje serce. Ja, kurwa, tego nie przeżyję dzisiaj. Tak szczerze. Co ja mam zrobić, jak on mi podejdzie pod drzwi? Ja mam się do niego gapić? Zaświecić? Co ja mam zrobić? Rozumiem. Trzeba na niego zaświecić i on sobie pójdzie grzecznie. Chica już się dobija. Już otwieram. O kurwa. Dawaj tego cupcake'a. Ej, nie ma cupcake'a! Cupcake już ci daję, już ci daję, obiecuję. Gdzie jest cupcake? Okej. Kusie to robi. Idź stąd. Idź stąd. Co się dzieje? Chica? A, dobrze, dobrze, już tak. Już masz, Chica. I dziękuję tam jednemu widzowi za to, że mi podpowiedział, że tak trzeba to robić. Chica? Nie, Chiki nie ma. Ty? Wracaj do siebie. Jest 5:55. O Boże, co to było? Kumam czaczę. Dobra, wstawaj! Boję się tej nocy trzeciej, bo Foxy pewnie już będzie. Zobaczymy, kto pierwszy będzie nabroił. Ten może. Nie, ten. Co tam było? Widzicie tą rękę taką ze krwi? Jakby śladów krwi? Wypad. Wypad. No. Chica już jest blisko. Atencja, czeka Foxy. Musimy koleżance tutaj oddać cupcake'a. Proszę bardzo. Ty stąd wypad robisz. Kto to jest?
Kto to jest? Nie. No to był Foxy. Przestańcie mnie nękać. Znowu. Kurde, ta Chica to... Masz to, kurde, żryj. I się odczep ode mnie. Ty też tam wypadł. I ty, Boniaczek, też, no. Good boys. No halo? O. Chica znowu jest zaraz obok gdzieś. Nie, nie, nie. Ja tych muszę pilnować, bo kurde, jak mi Foxy wejdzie do pokoju, to będzie naprawdę kiepsko. Idź stąd. Dobry, good boyex. Ktoś puka w drzwi. Ojdź. Już. Już dostarczam. Tylko nie mogę w zasłonę trafić. Masz i wypad. Zajebiście. Ty też wypad? Trzeba tego sprawdzić. Dobra, nie ma ich. W porządku. Okej, jest super. Dobra. Ty! Nie jest taka ciężka, jak mi się wydawało, ale straszna jest okropna. Ona ma najgorsze jumpscary chyba. Ta Chica jest mega straszna, ona ma tak te swoje zęby rozłożone. Widzowie, że jako, że trzeba coś zostawić na jutrzejszy streamek, to chyba tutaj zaprzestaniemy, tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje, że tutaj zaprzestaniemy. Ona zawsze już tutaj jest. Czekajcie, tylko sprawdzę, czy Chica zawsze jest tutaj. Nie, na początku jej nie ma. A ci? A ci już są. Idź. Poszedł. Good boy. I adios. Amigo.